Czy coś o tym wiem? Nie?
Dziękuję. Pan Krzysztof Gonciarz.
Znaczy odwagi mnie pan nie musi uczyć. Znaczy to...
Raz, raz. Panie premierze, państwo, witam. Chciałem zacząć od takiej jakby małej anegdoty. To znaczy, mnie rodzice wychowali w poszanowaniu autorów, w poszanowaniu dzieł i w poszanowaniu praw autorskich. I myślę, że może to jest coś, o czym teraz często się nie myśli, na zasadzie, że może edukacja powinna w pewnym stopniu zahaczyć o ten temat, ponieważ w dzisiejszym świecie mamy podział na ludzi sprzed internetu, z całym szacunkiem, i ludzi internetu, którzy się po prostu nie za bardzo rozumieją w tym momencie. I żeby jakby nie utrwalać tych błędów, które obserwujemy teraz, może warto się zainteresować tym, co będzie za 10 lat, 15 i tak dalej. I po prostu uzmysłowić ludziom, że tak naprawdę kluczem do tego wszystkiego jest szacunek do dzieła i do autora, ponieważ to o to tutaj się rozbija, prawda? Ludzie w internecie to nie są złodzieje, którzy chcą okradać twórców. To są po prostu ludzie, którzy w większości przypadków oczywiście płacą autorom, tak wynika z badań, ale może też to są po prostu ludzie, którym nie powiedziano w pewnym momencie życia, że powinni szanować cudzą pracę i może to jest błąd, który należałoby naprawić. I trochę z tym może się wiąże druga rzecz, o której chciałem powiedzieć, mianowicie brak zrozumienia internetu i świata sprzed internetu. Pan premier powiedział wcześniej, że protesty, czy w Polsce jakby boom się zaczął od anonimowych, co miało miejsce w sobotę wieczorem. Otóż w tym momencie największy fansite na Facebooku tutaj kolegów miał 50 tysięcy osób zapisanych. Mój film na temat ACTA zobaczyło już 300 tysięcy osób. Więc generalnie protest już był, ale gdyby nie wyszydzana przez wszystkich i w internecie, i poza internetem grupa gimnazjalistów, którzy zaatakowali jakieś strony, to prawdopodobnie nie byłoby nas tutaj teraz.
Dziękuję bardzo. Pan